Spraw, które toczyły się i toczą dalej, to jest kwestia remontu bloku w Rudzicy. Podczas tego remontu wartość przetargowa była prawie dwieście tysięcy, a na dzień dzisiejszy jest dziewięćdziesiąt parę tysięcy dodatkowych prac. Zapytanie, czy nie można było przewidzieć znowu coś ukrytego, bo po fakcie jest wzrost? No nie. Okazało się, że tak jak przy elewacji w Jasienicy szkoły, gdzie z zewnątrz wyglądała dobrze, jak firma weszła i chciała pomalować, to się okazało, że tynk w środku jest do skucia, bo jest pusty. I trudno pomalować coś, co przy drganiach może odpaść. Rury dwucalowe, które szły w środku przez salę, z pionami na środku sali. Co, remontować? Tam, gdzie jest dziurka, wyciąć, ale do czego przyspawać? Wyprowadzić instalację z dołu, no i zrobić grzejniki. No bo co? To tak w Landeku. Fakt dokonany, no i co teraz?
Kwestia sceny zadaszonej w Rudzicy.
Kwestia sceny zadaszonej w Rudzicy. Wartość wpłynęła jedna oferta. Na panu straci pan, no ale nam zależy na tym, żeby, żeby pan podpisał. No i zgodził się, mówi, wie pan, no robię ten remont, przyszedłem do pana na pracę dodatkową, bo na to nie ma podpisanej umowy.
Budowa chodnika w Bierach.
Budowę chodnika Biera. Pan prezes Moczała zakwestionował to pozwolenie. Kwestia sklepu na rogu koło kościoła. Jest dokumentacja, wszystko jest wykonane. Pan Moczała nie zgadza się na rozwiązania, bo chodnik i przebudowa tam schodów, to bier, to, to wiecie o, co, o czym ja mówię. I mamy zablokowaną kwestię.
Rozpoczęcie remontu elewacji szkoły w Jasienicy.
Nie było to pytanie do mnie, ale jak Państwo pojedziecie z sesji, popatrzcie, bo ta ściana od strony Bojsa już jest w części przygotowana. Ile jest ubytków tynku, na jakiej grubości w boniach jest widać cegłę i to jest taka grubość tynku, która jest między cegłą a zewnętrznym obrysem. Jeżeli to nie zagraża bezpieczeństwu, jeżeli to było dobre, nic więcej nie powiem. Zapraszam tylko, żebyście popatrzyli, czy te wszystkie informacje wcześniej przekazane o pukaniu w ściany były przemyślane. Dziękuję.
Projekt kanalizacji dla gminy Jasienica nadal czeka na wyjaśnienia. Aby gmina mogła się ubiegać o pozyskanie środków, musi być ujęta w aglomeracji. Natomiast kanalizowanie obszarów poza aglomeracją może odbić się w postaci naliczenia kar.
Budujemy za własne. O tym się nie mówi. Więc to jest bardzo roztropna i, i ważna decyzja. To, co mówiłem kiedyś, to nie chodzi o to, że my chcemy, bo chcieć może każdy. Ale co mamy?
I to, że dzisiaj w Mazańcowicach mamy przygotowaną dokumentację na dwadzieścia milionów złotych kanalizację i nie ma tam sto dwadzieścia R L M-ów. No to powiedzcie mi, wpisywać następne sołectwo? Po co? Żeby dzisiaj wiedzieć, że za siedem lat przecież tego nie wybudujemy i bądźmy szczerzy. Nie ma co opowiadać, no, gruszek na wierzbie, co byśmy chcieli, gdzie jest program, gdzie można złożyć. To wiemy, gdzie można. Ale musimy sobie odpowiedzieć zaraz, jakie mamy szanse. Jeżeli my walczymy dzisiaj o kanalizację dużą, którą dzisiaj dyskutuje się na płaszczyźnie ministerstwa i myślałem, że jak wrócę z urlopu, że decyzja będzie, decyzji dalej nie ma. No więc nie wiem, co dalej w tym temacie. I mamy do zainwestowania prawie sześćdziesiąt milionów, to przecież nie jesteśmy w stanie w tym samym czasie zrobić w pozostałych małych sołectwach, gdzie nawet nie spełniamy warunków na początku. To po co ta dyskusja? Myślę, że jest zbędna. Zróbmy tam, gdzie mamy szansę, a tam, gdzie nie mamy szansy i to analizowaliśmy, o tym mówiliśmy, to nie powtarzajmy tego no, kilka razy, bo, bo wydaje mi się, że to jest temat już zastany przez nas. Nam trudno mówić, że małe sołectwa nie mają zwartej zabudowy. Dlaczego? No tak jest. Jak będą miały, to wtedy się będziemy zastanawiać. Niemniej jednak nie można powiedzieć, że tam nie będziemy robić nic, żeby poprawić ochronę środowiska. Bo według mojej oceny trzeba rozpocząć budowę dużej kanalizacji w tych sołectwach trzech, gdzie mamy wniosek, gdzie się toczą rozmowy. Należy również rozpocząć działania w Mazańcowicach, żeby tą część gminy, tą zabudowę zwartą tak przygotować, tak dopracować, żeby kanalizacja była, a później realizować, z, z, nie wiem z jakiego programu, może się pojawią, może nie, przydomowe oczyszczalnie, żeby wpłynąć pomocowo dla mieszkańców pozostałych sołectw. Bo szanowni Państwo, przeanalizujecie wniosek kanalizacyjny, to wychodzi, że na jedno przyłącze koszt inwestycyjny w kosztorysie jest siedemdziesiąt tysięcy. No przecież to są straszne pieniądze. Za siedemdziesiąt tysięcy złotych to my wybudujemy ile oczyszczalni przydomowych. Ale nie da się przygotować tak dokumentacji, że w osiedlu zwartym sześciu, siedmiu, ośmiarowych działek każdy będzie miał swoją przydomową oczyszczalnię. Dlatego przy zwartej zabudowie w osiedlach musi być zbiorcza, która w koszcie inwestycyjnym przekracza kilkokrotnie to, co można byłoby w przydomowych oczyszczalniach.